Siemaneczko, właśnie z wujkiem dojechaliśmy na miejsce, na opuszczony staw, gdzie ponoć są karpie. Właśnie dotarliśmy skuterem i teraz właśnie się musimy przedostać przez tą właśnie kukurydzę. Za tymi drzewami jest staw.
No siema, no jesteśmy naprawdę na stawie, który znalazłem 10 lat temu. Jakieś tam 8 lat temu, 9 właśnie nad nim zacząłem sobie też tam wędkować te karpie. Sprawa, bo o tym stawie prawie nikt nie wie. Opuszczony staw, płytki, bo tam koło metra, ciężko się do niego dostać, bo drzewa rosną, to wszystko zarasta, drzewa wyrastają ze zbiornika, ale ten stawik jest fajny. Tutaj prawie nikt nie przebywa, nikt nie wchodzi. Dopiero my ścieżkę w tym roku zrobiliśmy tutaj właśnie, co przejeżdżaliśmy wzdłuż tych krzaków. Teraz musimy się przedostać przez tą kukurydzę i tam jest taki mały jakby taki tunel od starego koryta tego stawu, bo stan wody troszeczkę jest niższy niż kiedyś, bo to było widać. No i właśnie dojdziemy do niego, to sobie powędkujemy. No w tym roku jestem pierwszy raz tutaj. Taki szybki wypad jeszcze przed tym wyjazdem, co wspominałem na te karpie duże. To jeszcze ten postęp, co zrobiłem, to właśnie powrzucamy, zalejemy, zobaczymy. Dzisiaj trochę podnęcimy, jutro też tak 2 godzinki posiedzimy, zobaczymy, czy się złapie. Na razie. A za chwilę będziemy się wieźć do stawu.
Właśnie idziemy przez te wszystkie krzaczory, nie krzaczory. Znaczy chodzi o kukurydzę, nie? Żeby mnie jakby to... O! Wyszli. I można iść dalej. Droga do stawu. Zawsze możecie pisać miłe komentarze, zadać pytania. Fajnie by było. O kurde. O Jezu. Ja pierdykam. Co tu jest, a czego nie ma? O jakie kamienie! Jaka dżungla dzicz! Ale zajebisty staw.
Oto to jest ten staw.
Ryby pływają, bo widać. Jest bardzo fajnie. Jest bardzo ładnie.
No, staw jest obiecujący, jak zawsze ja tu przyjeżdżam posiedzieć sobie, jak jestem w tych okolicach. Można się tu spodziewać wszystkiego. Dzicz, totalna dzicz. Uwielbiam takie wody.
Ja też.
No to chłopaki, rozwijamy sprzęt, będziemy zaraz nęcić i zobaczymy, co tutaj w tym roku nam da ten stawik. No heja.
Właśnie już się rozłożyliśmy, a wujek szykuje zanętę.
Tak, jeszcze troszeczkę kulek czekoladowych do tego wszystkiego, lekko skuszonych. Widzę, że krążowniki tu już pływają takie. Nie za duże, ale na wierzchu gdzieś tam się spławiają. O, trochę kulek czekoladowych. Tego trochę tych pelecików takich małych. O. I to wszystko zalane tym boosterem.
Nastawiamy się. Co wujek robił? Macie na kanale. Macie link w opisie do filmu.
Tak. Nie za dużo, bo tutaj ryba nie jest nęcona nic. Proszę, jak to wygląda w środku. Tak jak mówiłem, to... O. No i zalejemy troszeczkę, proszę bardzo. Proszę bardzo, tak jak mówiłem, ten żółty taki fajny kolorek.
No.
Proszę bardzo. O.
No jak pachnie. Banan taki, no.
Tak. O. Proszę, jaki kolorek jeszcze zostaje na tym. Fajnie to smuży. Naprawdę, to jest prawie jak mgła. Jakby się to powąchali. Sam bym to zjadł, panowie. No dobra. Paweł, wybieramy tę lewą stronę. Lewą stronę ja tam podrzucę. W tym miejscu, patrz. Tam będziemy. W tym miejscu. Na początek tyle starczy. Nie ma co. Dobra. Proszę bardzo. Kukuryczka jedna na wierzch. Masz rzucone? Nie.
Nie, nie.
Jeszcze.
Jeszcze. Tam jest wujka spławik. Może w programie jakoś wam to przybliżę, nie?
Dobra. Jak będzie jakieś branie, coś, jakaś akcja, to wam puszczę film.
O, no siema. No dzisiaj nic nie połapaliśmy. Niestety każdy rzut na spławik kończył się tym, że haczyk z przynętą lądował w zaroślach. Jest tak zarośnięty zbiornik. Żeśmy trochę oczyścili, zrobiliśmy szumu, więc niestety ryba przestała się spławiać, poszła sobie iść. Ale rano wracamy tutaj, bo jest podnęcone w tych miejscach, oczyszczone dwa fajne stanowiska. Tutaj troszeczkę tego zielska żeśmy wyciągnęli, bo jest tego sporo. No i co? No i wracamy. Wracamy do domku. Ale rano o 4 jesteśmy tutaj. Zwarci i gotowi. Na pewno coś tam się przyhaczy. Jakiś krążownik, bo widać, że pływały wcześniej, było je widać grzbiety. Dobra, no to się zbieramy, przeciskamy się przez dżunglę znowu. Nie jest to łatwe tutaj, ale damy radę. Trzymaj kask.
No i... A ja chcę tylko dodać, żebyście zostawili suba wujkowi i lajka i jakiś miły komentarz. Siema.